Dobra, idziemy sobie teraz dalej. O, zobacz, tu są już całkiem nowe bloczki.
No, czyli... A to jest jakieś...
Nowoczesna robota.
Aha, prze... tu też jakoś przekładano obciążenia ze stropu. Coś tutaj działano, bo zobacz, bo tu na dole podmurowano, podmurowano coś. Co tutaj się w środku działo? Nic się nie działo. Czyli murowane jest to takie troszkę na sztukę. Ktoś chciał jakąś ściankę działową zrobić? Bo to jest typowe... Fu, typowo tak, tak zazbraja się ścianki działowe. Nie wiem w jakim celu. Tak trochę na sztukę widzę, bo ani dobrze połączone to nie jest takie murowanie na sztukę trochę. Nie mam pojęcia, o co tu chodziło. Ale tu kiedyś był kominek. Ja głosuję, że tu kiedyś był kominek. Jakbyś tam spojrzał, tam jest rura taka wyprowadzająca te dym.
Ja też. Dym. Dym.
Dym i dym. Patrz, resztki, ale fajna rzecz. Resztki, resztki yy, farby.
Zdobie zdobienia.
Tak, wałkiem takie rzeczy kiedyś malowano.
Wałkiem?
No, nie wiedziałeś, że tak się robi. W ten sposób, to, ta technologia jeszcze była, jak, jak ja byłem jeszcze za moich czasów, moja mama jeszcze takie coś malowała. Bierze się wałek z, z, z określonym y, wzorem, farba, jedziesz raz przy razie i nakładasz taką wtedy takie, takie wzory.
Wzorem?
I najprawdopodobniej to było tak, bo to jest farba, jak sądzę. Nie niszczymy, więc farba. To jest farba, to nie jest tapeta. Tapeta by tak długo nie przetrwała. A tylko dlatego przetrwała i nie wiadomo z jakiego okresu jest, a dlaczego? Bo była schowana pod kominkiem. I to jest motyw, że ona może być starsza od tego wykończenia tego pokoju, co było, gdzie był kominek.
Mhm.
Ponieważ wyobraź sobie, że nikt nie maluje kominka przez ileś czasu, czy jest kominek, no to ta, zmieniane są kolory co jakiś czas i tak dalej. To to było schowane pod kominkiem.
Kominkiem?
Więc to może być starsze, bardzo dość stare, tak? Może to być dziewiętnasty wiek. No bo to jest naprawdę stare. Bo zostało schowane przed światem na wiele lat. I przy demontażu tego kominka dopiero zostało odkryte, a reszta już dawno odpadła.
No.
Czyli to, co zostało, schowało się, to przetrwało.
Bardzo dużo historii.
No fajnie, że tak coś zostaje po tym, po tym, tym. To trzeba tego szukać z latarką w ręku. Takie różne ciekawe rzeczy, no. Jakieś zamurowania dziwne. No, tu jest typowo wzmocnienie podjeżdżenie taczką. A, tu mamy ściankę, która się rozleciała albo ktoś rozwalił.
Z jakiejś przyczyny.
Hm.
Ktoś zdewastował ściankę. Wykonywane były też jakieś, zobacz, tutaj jakieś ślady po próbach tynkowania tej obrzutki tej ściany.
Obrzucali, próbowali wyty
Znaczy próbowali coś tak tego, nie, nie wiem za bardzo jaki miało to sens i cel, ale były wykonywane tutaj jakieś takie dziwne prace. Nie wiem, czy... Dziwna sprawa, bo tutaj nie, nie za bardzo rozumiem, jak na tym etapie można było coś takiego bezsensownie robić. Ale tutaj zobacz, jakbyś tu spojrzał, to jest okno. Cyk, zobacz ten numer. Drzwi.
drzwi.
Jakby te pokoje były ze sobą w, w jakimś tam etapie połączone.
Widać łukowe wykończenie.
No, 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 no i tutaj jest, no i ktoś faktycznie tutaj to zamurowywał już na tym późniejszym, ale to teraz obecnie, no dwudziesty wiek się kłania. Tak samo jak tutaj te konstrukcje. Czy to kiedyś mogło być przystosowywane do toalet? Czy mogła być tu łazienka i pion kanalizacyjny? A, i tu jest zagwozdka. Panie, bo to tak wygląda, jakby to miało być, jakby to miało być na pokoje sanatoryjno-gościnne. Może ktoś kombinował, co by tu zrobić i zrobić z tego hotel? No zarąbista sprawa, nie? No bo zobacz, to ty się prosi o to. Zobacz. Tu wykuwasz, tam wykuwasz piony, prowadzisz z wodą, nie? I kanalizacją.
No tak.
Tu. Tu jest łazienka. Wchodzisz, mówisz dzień dobry. Biorę prysznic, mam, tutaj mam pion, tak? Sroczyk, lecę. I właściwie teoretycznie mamy łazienkę. Elegancką. Patrz, swoją drogą zobacz, tu też jest nadproże łukowe. Ktoś tu też coś, ale w dziwnym miejscu, bo nie, nie, patrz, nie ma żadnych od drzwi. Od tak nadproże. He, ciekawostka.
Hmm.
Ciekawostka, naprawdę fajnie tutaj. Ale już widać, że najprawdopodobniej było to w tym celu. Czyżby ktoś próbował to z tego stworzyć, z tego zabytku. Zobacz, jak ładnie słońce tu wpada, czyli to nie był tak całkowicie ciemny. Zobacz, jak to zarąbiście mogłoby wyglądać, jeśli ktoś by z tego zrobił hotel albo pensjonat z tego pałacu. Mogło być to by fajne.
No. To było super.
Koniec karty pamięci. Dziękujemy Państwu.
Hm.
Było nam miło.
Było nam miło, jesteśmy tu przy głównym wejściu, ale idziemy jeszcze wyżej.
Swoją drogą skończyło się, skończyła się
Też jest łukowe wykończenie, tu też. Hmm. Ja jestem tutaj, jakby co.
No bardzo się z tego ucieszę. A nie lecimy.
Spójrzmy sobie teraz z pierwszego piętra na, na wyjście główne. Najprawdopodobniej to wyjście to było wyjście główne.
Jesteśmy na balkonie. Balkon. Piękne widoki. Drzew.
Schody są też rumowe. Strop też na parkiet na piętrze. Na piętrze podejrzewam. Mała wylewka, tu jest świeczka. Prace budowlane były zainteresowane jeszcze drugiego. Ale sam pomysł i koncepcja zrobienia z tego stolarskiego jest super. A tutaj mamy jakąś dobudowę na samej górze. Raczej przypomina to niechlujną dobudówkę niż coś bardziej przemyślanego. Bloczki.
Nowa konstrukcja.
Jakieś, jakieś nowe elementy, które tutaj całkowicie nie pasują. Tam trochę stary, zgniły rynien. Resztki. Resztki.
Tu też zobaczcie. To wszystko przechodziło liczne remonty. Jakby co, jestem do góry, jeszcze wyżej. Idziemy zobaczyć tu. Na każdym jest listek marihuany. Obchodzili. Jest kolega. Tu też, jak w innych pokojach, pomieszczeniach, była stacja, ściany, okienko, dach.
Zostawiono część ściany. Dzień dobry ściany. I tu mamy jedyne ściany ceglane, które chyba zostały z, z całego poddasza. Okrągłe okienka, które możemy sobie zobaczyć.
Tu też wszystko przebudowane.
To podejrzewam jedną koncepcję stalową. Tu też próba zrobienia jakichś pokoi. A tu
Tu to samo.
Ścianki działowe zostały zostawione. Jednakże nic to więcej nie dało, tylko jakieś uzupełnienia muru. Ale większość ścian nośnych tego poddasza istnieje. I ma się całkiem nieźle. No ale coś to tak mam wrażenie, że poważnie zepsuto tą koncepcję. I obchodzimy cały sobie obiekt dookoła. Też próba zrobienia takiego ala okienka. O mój Panie Boże, powiem tylko tyle. Wydłubali okienko. A coś dla mojej córki Wiktorii. Ona lubi się wyłazić na takie różne zemsiki.
A ja znowu nienawidzę.
Nie wolno jej.
O, jak nowocześnie.
Aż nowocześnie, że się słabo robi. O mój pa... No tego się nie spodziewałem. Okno dachowe.
Okno dachowe.
Okno dachowe jest. Czyli mamy dwudziesty pierwszy wiek. Nam się wkradł. Dobrze, że nie jakieś ten, jeszcze jakieś cuda, ale ta więźba stalowa jest przeobrzydliwa. Jest tak wstrętnym elementem tego obiektu, że psuje cały ten, do, cały ten dół jest piękny. To jest tak wstrętne, takie...
Aż oczy bolą.
Aż oczy bolą i kują te białe bloczki, bloczki z tego Siporeksu i to wszystko tak jakby psuje ten cały, cały urok tego dołu, który jest piękny, ceglany i zobacz, piękne ślady jeszcze po starej więźbie. Tu dotykała więźba muru, nie? Zostało tylko ślad po niej został.
No.
No a wszystko inne zostało już i wylewane, i wylewane różne elementy.
A nowe...
Ja wiem, że ktoś próbował ratować ten obiekt i przywrócić go do życia. I słusznie, troszkę to, że się to nie udało.
A nowym bloczkom mówimy B.
No, to niestety nie są najpiękniejsze, no ale ktoś próbował. Ktoś próbował, szacun za to, troszkę że się nie udało, bo polskie warunki, jak, jak zwykle pewno można by powiedzieć, że w Polsce się nic nie udaje.
Więc...
Więc widzieliśmy już poddasze, poddasze no straciło swój urok. Szkoda tylko, że no nie można też tutaj w żaden sposób może wyjść na dach, a może i lepiej. Bo jeszcze byśmy z rozpaczy się rzucili z dachu.
Nie, nie można?
Oglądając to wszystko.
Gdzieś tu chyba coś widziałem, ale...
Wiesz, no spadek nie jest zbyt wielki, ale trochę straszno, straszno.
Ale zobacz. Tu są napisy. I łapki.
Czyli
Serek.
Serek to budował, albo, albo się tutaj nie powiem co zrobić, wiesz, no na serek, z serka można.
Dwa tysiące.
dwa tysiące rok i serek się przyłożył. Czyli hmm. może wylewali te stropy i na końcu zrobili ten, się podpisali na ostatniej kondygnacji, jak starzy, starzy murorze z dawnych czasów. Tylko że jak ktoś nie zapłacił kiedyś, wiesz jaki był zwyczaj, jak przychodził tynkarz w dawnych czasach i nie miałeś, i nie zapłaciłeś mu za robotę albo ten, że on robił jedną rzecz.
No.
Jak robił robotę, zamurowywał ci w jednym miejscu jajko i zostawiał je, bo kiedyś tynki były grube, nie były tak cienkie jak teraz takie.
No.
Zamurował jajko i zostawiał je. Jak mu zapłaciłeś za robotę, to podchodził i przebijał. Jak mu nie zapłaciłeś za robotę, nie przebijał.
<laughs>
Wiesz, jak jest potworny sm-, to uwaga, mamy piękną pułapkę.
Kto może się skończyć dosyć źle.
Może się skończy, jak coś jest nie ten, nie? Niezbyt. Ale też widać na ścianach elementy więźby. Tam, gdzie wystawały te więźba, to wszędzie jeszcze widać te, te elementy, a tutaj jakieś, o, i mamy jakieś tutaj ślady działalności.
Graficiarze.
Tak, graficiarzy, którzy nazywali się, którzy przyszli, przyszli na urbex, tak, a zostawili po sobie więcej niż tylko odcisk stopy.
Artystami.
A szkoda. Jakby każdy zostawił tylko odcisk stopy, to najwyżej byśmy mieli ten. Nie wiem, co byśmy mieli. Nic byśmy nie mieli.
Dobra, zostawmy już.
Wiem, co byśmy mieli. Ale fajnie, no ładnie, no.